Sami będziemy kowalami swojego losu.
Siemano moi drodzy, to Paradoks. Kontynuujemy przygodę w God of War Ragnarok. Jesteśmy dalej w Midgardzie i robimy poboczne.
Kolejny znak Piotrlundu, Mimirze.
Wioślarze, właśnie. My dotarliśmy tutaj. Odkryto nowy obszar. Już to oglądałem, ale chcę sobie przypomnieć. Tutaj w ogóle jeszcze musimy dojść. Ale to myślę, że chyba nawet możemy to zrobić teraz. Tutaj przecież to jest chyba tędy normalnie tu się prześlizgniemy. Nie podoba mi się to, co tu widzę. Dobra, tamten się nie miesza, to dobrze. No przynajmniej na razie się nie mieszał. Dałoby mi się życie, bo się robi się troszeczkę nieciekawie. Dobra, trochę mi to pomoże. Okej, chyba uratuję skórę. Dobra, muszę Frey troszeczkę słuchać. Bo ona jakby nie było, daje cenne rady. Oj, dobra, przeżyliśmy.
Życie, bo tego najbardziej potrzebuję teraz. Dobra. Okej, to mogę zjarać.
Patrz. Tam coś chyba leży. Kawałek posągu Tyra.
O, dawaj.
Żelazny pokój zamiast złotej wojny.
Tyr zawsze mówił, że cena wojny znacząco przewyższa liczbę zdobytych łupów. Czuł, że jego obowiązkiem jest jej uniknąć.
No i gdzie mam to?
I wcale się to nie zmieniło.
Pancerz, którego część znaleziono rozrzucone w rejonie Jeziora Dziewięciu. Pięknie. Dobra, co my tutaj jeszcze mamy? Bo jeszcze w sumie, okej, mamy nieodkryte coś i artefakt. No dobra, podążamy w sumie śladami Atreusa. Tak trochę. Chociaż tutaj na razie nie ma żadnej drogi. Poliriciano. Atreus, którędy ty? Tędy szedłeś. Ty kurde szedłeś tędy, a ja już nie mogę? Czemu? Dlaczego ja nie mogę tamtędy iść, cholera no? Czyli co, tu by było koniec? No niemożliwe. Serio? Tylko po to mogłem się cofnąć? Nie ma tu żadnego... A szkoda. I tutaj będziemy musieli jeszcze jakoś wrócić. Może tędy się da, jak pójdziemy tam dalej. Ała, ale mi... Dobra, muszę go szybko pokonać, żeby mi dał życie, bo jest kipsko. No i znowu mi zdzielił. No i po mnie. Dobra, wracamy. W pełni sił teraz.
A ty kurde.
Zimno! Wszystko gra?
Aha, no tak, że on ma tą swoją zbroję, której ja nie jestem w stanie. Kurde, no. No nie mówcie, że ja tu zginę. Nie mogę tutaj zginąć znowu. No co za gnój, nie? I kurde, mało brakowało i znowu bym tu padł. Masakra.
Tyle kości.
To grobowiec.
Po drugiej stronie są jakieś schody.
Co tam się kurde dzieje? Myślałem, że jakaś walka, takie odgłosy były.
Uważaj!
O, jeszcze mi tego brakowało. Dobra, myślę, że najpierw się nimi zajmę, bo oni są o wiele bardziej niebezpieczni niż on. I nie mogę młotem w ogóle rzucać. Mam nadzieję, że więcej ich nie będzie wyłazić. Ale mnie tu wykiwał.
Okej, ale mam życie.
Ale oberwałeś.
No.
Wszystko gra?
No, Freya, dobij go. Dobra. Nie poszło tak źle. Bałem się, że może być gorzej.
Przykro widzieć ojczyznę Sigrun w takim strasznym stanie.
Musisz być świadomy, że zwiedzając jej królestwo, możesz trafić na rzeczy, które ci się nie spodobają.
No i kochała kogoś przede mną. Nie takich rewelacji się ludzie o sobie dowiadują.
Tak, zdecydowanie.
Dobra, jestem gotowy na kolejne starcie. Dobra. Co my tu mamy? A, dobra, tu mamy tą bramę. To będziemy mogli chyba otworzyć, nie? Tak jest. Dobra, mamy przejście. Co to jest? Okej.
Oto i one, drugie schody.
Nieźle. Żem się tego nie spodziewał. Czy co? Schodzimy tu niżej. Dobra, jeżeli wy jesteście tutaj, to jest coś na pewno do rozwalenia.
Słuchaj, bracie, tu potrzeba strzał!
Skąd to wylatuje?
Może te runy powiedzą nam coś o historii tego miejsca.
Dobra, zaraz je przeczytamy. Fragment zniszczonego amuletu. Dobra. O, tu jeszcze coś mamy, a byśmy pominęli.
O, artefakt z Rzecznego Imperium. Nigdy tam nie byłem, ale ponoć jest pięknie.
Dobra, co nam to jeszcze zostało? Mapa, artefakt, jeszcze jeden, wiedza o świecie i skrzynia Norn. Dobra, tu kolejny odhaczony.
Niemożliwe.
A jednak.
Mimirze.
Śmierć Helgiego. Proch do prochu, kość do kości, śmierć rządzi, gdy nie ma miłości. Oto słowa księcia Daga. Sprawiedliwość w końcu dosięgła nikczemnego króla Helgiego. Grot mej włóczni spłynął jego krwią. Mój ojciec, znając jego prawdziwą, okrutną naturę, odmówił mu ręki mojej siostry, księżniczki Sigrun. Helgi uznał to za obrazę. Zebrał swe wojska i najechał naszą krainę, gotów przemocą porwać swą wybrankę. Jego bezduszni żołnierze pozbawili życia wszystkich, którzy przeciwni byli temu nieprawemu związkowi. Matka, ojciec i wszyscy moi bracia zostali bestialsko wymordowani za to jedynie, że nie chcieli oddać mu mojej siostry. Jako ostatni męski potomek mego rodu nabiłem niegodziwca na włócznie i tym samym spełniłem obowiązek pomszczenia rodziny.
Patrz! Druga połowa klucza.
O!
Skoro mamy już cały klucz, to możemy wracać do skarbca i sprawdzić, jakie skrywa bogactwa.
Tak jest. Co mi tu zostało? Kurde, pominąłem gdzieś artefakt. I mi się to bardzo nie podoba, że go pominąłem. Ale gdzieś on musi być, nie?
Jak spróbuję pójść tutaj do góry, to co będę miał? Okej, mamy możliwość wejścia, czyli coś tutaj jednak się nam odblokowało. No proszę. Tara.
Napisałeś kiedykolwiek jakiś wiersz?
Nie.
No tak, głupie pytanie.
Ty, chociaż może nie, nie, nie. O tędy to. O, chociaż idziemy teraz jeszcze do nowego etapu. Mamy walkę. Nie wiem, czy to szału nie mam. A spróbujmy. Nie śpiesząc się. Dobra. Jednego już jest mniej. No. Przecież połowę życia, no serio. No wkurwiasz mnie. Kurde, jaki szybki ten atak. Jest, mam go. Dobra.
Okej, nie poszło tak źle. Ale mogło pójść lepiej. <laughs> Ty, właśnie, nagrody bym nie zabrał. <laughs> Winda zjechała? Zjechała. A, jeszcze tam coś było. Boże, tu kolejna walka. Ale tędy chyba zejdziemy w dół. Tylko nie wiem gdzie. A, dobra, już wiem gdzie. A go szczapiłem. Dobra, fajnie, tylko teraz... A, możemy tutaj zejść. O, i proszę. I mamy jeszcze to. Dobra. Znowu po windę, bo tam na górze coś było. Co w ogóle my tutaj mamy? Szczeliny, dwie szczeliny. Czy tam będzie kolejny przeciwnik twardy? Wkładaj łapę, Kratosie, i... A, jednak spoko. Nie musieliśmy się martwić o życie. Dobra, lecimy do skarbca, tak jak już wcześniej mówiłem. Tutaj mamy już w sumie... A nie, to jeszcze nam artefaktu jednego brakuje. My jesteśmy... A, jeszcze jest tutaj światło przewodnie. Dobra, tu mamy skarbiec. Zrobimy to na razie, co jestem pewny, że jest do skończenia.
Jest skarbiec Fjotorlundu. Możemy wejść do środka.
Kratosie!
A, tego to ja akurat lubię. Okej. Mały błąd popełniłem. Ty! Nowych sztuczek cię nauczyli.
Ruszaj się!
Co robisz? Nieładnie się tak bawić jakimiś ognikami. Się kurde podwoiły.
Dobrze, tak trzymaj!
Znowu jest tyłem? A skubany, no. Ale się odsłoniłeś. I to był błąd. I po główce. <laughs> Dobra.
O nie.
Co Freya? No wszystko ten, nie?
Tu zasiada książę Dag.
Można brać.
Nie mogę uwierzyć, że nadal tu jest.
Książę Dag? To szczątki brata Sigrun? Jak do tego doszło? Frejo, dlaczego nie odpowiadasz?
Zaraz się dowiemy.
Jesteś pewny, że chcesz to przeczytać?
Nie, bracie. Ty to zrób.
Koniec miłości. W całej krainie nie widziano nigdy uczucia równie namiętnego, zarazem odrażającego, jak to, które zrodziło się między piękną księżniczką Sigrun a pochodzącym z obcych ziem królem Helgim. Helgi błagał ojca wybranki, króla Hengniego, by zezwolił na ich małżeństwo, lecz ten pozostał nieugięty. W akcie zemsty Helgi zabrał potężną armię i najechał ojczyznę Sigrun, mordując po drodze każdego, kto przeciwstawił się ich związkowi. Pozbawił życia króla, królową oraz wszystkich książąt z wyjątkiem Daga, który nie znał strachu. Dag chwycił za włócznię i bez wahania przeszył nią szalonego króla. Gdy księżniczka odkryła, że jej kochanek zginął z ręki jej własnego brata, zaślepiona gniewem, nałożyła nań straszliwą klątwę. Swój błąd zrozumiała dopiero w chwili, gdy otrząsnęła się z amoku i dostrzegła, że cała jej rodzina została wymordowana. Wtedy było już jednak za późno. Klątwy nie dało się cofnąć. Przytłoczona poczuciem winy, księżniczka pogrążyła się w rozpaczy. Pragnąc odkupić swe grzechy, zrzekła się bogactwa, tytułu i tronu, a następnie powierzyła swe ciało, umysł i duszę potężnym walkiriom. Znając krwawą cenę miłości, przysięgła, że na zawsze zamknie swe serce.
Sigrun przeklała swojego brata za to, że zabił szalonego króla.
Nie. Poważnie?
Nie wiedziała, że król wymordował jej rodzinę. Kiedy się dowiedziała, było za późno. Zdążyła już przekląć brata. To dlatego została walkirią, żeby odpokutować.
Wiedziałaś o rodzinie Sigrun, prawda, Frejo?
Nie chciałam się wtrącać.
To zabawne, ale to wszystko sprawia, że kocham ją jeszcze mocniej. Wybrała mnie pomimo moich wad i błędów, wiedząc, że sama parę popełniła, jest mi bliższa.
Dobrze, że tak czujesz.
No więc to schematy Dwalina, prawda?
Wiesz coś o nim?
Ano, był jednym z najzdolniejszych krasnoludzkich kowali, dopóki nie nabawił się sumienia.
Dobra, czy ten schemat mi się przyda? Czy to jest wszystko tutaj? Tak.
Dobra, moi drodzy. Skoro otworzyliśmy już skarbiec, dowiedzieliśmy się, co się stało z Walkirią. O, myślę, że zakończymy ten odcinek. Jeśli seria się podoba, strzelcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, kliknijcie w dzwoneczek, by być na bieżąco z materiałem. Grał dla Was Paradoks, trzymajcie się, hej!